Romanoff, once this area is clear, you need to regroup with the others. There are a lot more aliens here than I anticipated.
Okej, witam serdecznie w kolejnym odcinku LEGO Avengers, moi drodzy. Dzisiaj tak troszkę w dynamicznym stylu was witam. Jesteśmy w trakcie ostatniej misji, tak dosyć zostaliśmy wrzuceni w sam środek walki, jak pamiętacie ostatnim razem. Ale dobra, uporaliśmy się z pierwszą falą przeciwników. Z tyłu chyba nic nie ma. Ciśniemy do przodu, nie będziemy tutaj teraz obijać w bawełnę, bo musimy zakończyć te Avengersy, musimy zakończyć część pierwszą. Wydaje mi się, że to będzie już finał. Czy nasza tarcza? Patrzcie, pięknie. Czterech naraz. Skasowaliśmy czterech naraz tarczą, bardzo ładnie. I co, mam tu skoczyć pewnie? Siup. Okej. Mamy to bydle znowu. Kolejne bydle. Okej. Tutaj Steve Rogers rozdzielił wszystkim zadania bardzo mądrze, moim zdaniem.
Biggest guns couldn't touch it.
Well, maybe it's not about guns.
Właśnie Czarna Wdowa razem z kapitanem muszą tutaj prowadzić walkę dalej na ulicy. Hulk musi rozwalać wszystko, co po prostu stanie na drodze. Thor musi się zająć portalem. Ostatnia misja, ostatnia misja, kurde. Trzeba się spiąć i postarać naprawdę. Ciśniemy. Teraz możemy już iść do przodu, odblokowało nam się przejście. I lecimy tam. Niebieskie monety tam mi zniknęły, kurde. Dobra, gasimy to. Ciul! Pięknie. Mamy mnożnik nabity. Dobra. Wyjaśniamy. Co to jest? To jest skaner. A nie, nie skaner, przepraszam.
You want to get up there, you're gonna need a ride.
I got a ride. I could use a boost, though.
O, to będzie tak jak w filmie. Była taka scena w filmie.
You sure about this?
Yeah, it's gonna be fun.
Mhm, to będzie fajne. Dobra, patrzcie, co się dzieje. Czarna Wdowa leci teraz w górę. Czemu ma takie czerwone włosy? Widzieliście, miała przez chwilę bardzo, bardzo czerwone włosy. Co jest? Czyżbyśmy teraz dopiero zaczynali misję? Chyba tak.
It's going to take more than well-timed one-liners and Hulk-outs to bring down the rest of those giant alien creatures. Our reports indicate that, as well as being big and scary, they're protected by some kind of reinforced armor which looks pretty tough to crack. If we want to have any chance of closing that portal and defeating Loki, you'll need to work together and assemble as Avengers.
Nie dla Hulka.
Hey, maybe that could be worked into a catchphrase.
O!
Good luck, team.
Assemble as Avengers. No to jest już chwytliwe. Okej, czyli teraz oficjalnie zaczynam misję.
Director Fury, the Council has made a decision.
That is the island of Manhattan. Until I'm certain my team can't hold it, I will not order a nuclear strike against the civilian population.
I bardzo mądrze.
Okay, turn, turn, left, left.
Ta scena też jest wiernie odtworzona. No, prawie. Super to wygląda. Tłucz go dobrze. Pięknie, dobra. Jesteśmy Thorem i Hulkiem, wow.
Thor, do you copy? Our sensors are detecting a weak spot around the head of that Leviathan thing.
Dobra, widzę, że
Work your way over to it if you can.
zapisałbym grę najchętniej. Pozwolicie mi? Pozwolicie, dobra. Tu mamy jeszcze monety fajne. Czyli będziemy musieli rozpierdzielić to bydle. Zajmiemy się teraz nim jako Hulk i Thor. To jest w sumie chyba dopiero nasza druga okazja na zagranie Thorem w tej grze, wiecie? Bo normalnie nie mieliśmy zbyt wiele takich możliwości. Tu trzeba coś rozwalić, tak? Może rzucę w to? Dobra. Ciul. Rozsypało się i coś będziemy musieli zbudować. Dobra, walczymy. Tak naprawdę to chyba w pierwszej misji tylko mogliśmy walczyć Hulkiem. I powraca tutaj w ostatniej misji pierwszej części ponownie. Dobra, naelektryzować by to trzeba. Super. Ładujemy. Okej. Ale to jest większy robal niż myślałem, naprawdę, skoro tutaj się po nim tak swobodnie poruszamy dosyć, a on nawet nie zwraca na to uwagi. Okej, rozwalimy to teraz Hulkiem na pewno, dokładnie. Nie tym. O, to. Dobrze. Lecimy dalej. Co ty we mnie strzelasz, chłopie? Co ty sobie wyobrażasz w ogóle? Dobra. Nie ma to tamto, lecimy. Teraz co? Teraz... Wow! Dobra, może teraz Thor tutaj coś zadziała? Młotem, dobra, udało się, nice. Powaliliśmy jednego, przynajmniej jednego powaliliśmy. Hulk, znowu twoja tutaj działka. Z jaką on to łatwością zrobił. Dobra, nawet nie udało mi się trafić. O, co to jest za atak? Zobaczcie, Thor i Hulk razem. Co oni zrobią? Okej, okej. To było dziwne. Dziwne, ale fajne. Super, fajnie. Dobra. Chyba wchodzimy do środka, tak to wygląda. Okej. Młot i Hulk, tak? Dobra, co to będzie? Co oni zrobią?
Wow! Czyli wpakowaliśmy mu w łeb kawałek skały. Może być, może być. Nice.
Sir, we have a bird in motion.
Director Fury is no longer in command. Override Order 7 Alpha.
Alpha 11 confirmed.
Stark, you hear me? You have a missile headed straight for the city. How long? 3 minutes. Now.
No niedobrze, niedobrze.
Package is sent.
Łap to, łap to, łap to. Oh fuck.
Captain, the bank on 42nd past Madison. They cornered a lot of civilians in there.
O, dzień dobry. Legolas przyszedł. Niech się tak nie popisuj. Czyli Stark poleciał po pocisk.
Looks like the normal entrance to the bank is blocked. You guys are gonna have to force your way in.
Damy radę, my wejdziemy, myślę, na luzie. Zapiszmy tylko grę. Come on, dzięki. Dobra, i ciśniemy z nimi. Może rzucajmy tą tarczą, będzie trochę szybciej. Przyjemnie się bardzo nią rzucało mi zawsze. I w sumie jest to dosyć trochę sprawniejsze rozwiązanie. To sobie wysadzimy. Może coś mi to da akurat, okej. Coś mogę poskładać, super. Teraz ciup tarcza. Wow, 4, okej, aż w 4 miejsca walnąłem tarczą. Super, że tą tarczą rzucam, mega to jest, naprawdę. Uwielbiam. Okej, pierdylło. Teraz Barton, potrzebujemy tutaj twojej strzały. Siup, siup i siup. Dobra, mamy windę, okej. Udało się, jest winda. Znaczy, no, winda. Rozpierdzieliśmy po prostu miejsce po windzie, ale niech będzie. Tu potrzebujemy już kapitana, ta? On tu chyba też wejdzie, myślę. Myślę, że on też jest tak, dokładnie, jest też sprawny dosyć. Sprawności kapitanowi nie brakuje. To wygląda na miejsce warte ugaszenia ogólnie. O, proszę bardzo, patrzcie. Mamy to. Teraz chyba strzały by trzeba w to wpakować, nie? Na logikę, dokładnie. Potrzebne są strzały, po których będziemy skakać tutaj, ale nie mam zasięgu, kurde, muszę zejść jeszcze na chwilę. Okej. Teraz strzelił już tutaj. Super. I ciśniemy, ciśniemy. Do przodu, nie owijamy bawełnę. Wow, jak to zrobił fajnie. Nice.
To jest co? Kawałek statku. Okej, Barton. Wow, ale was tutaj przyszło, panowie, spokojnie. Odpierdzielcie się ode mnie. Dobra. Teraz szybko strzała. Ciągniemy. I ale jebnie. Good, good. Okej. Idziemy ratować cywili, tylko zbiorę jeszcze sobie tą niebieską monetę i teraz wchodzimy już kapitanem. Powinno nas przenieść. Dokładnie. Mają trochę więcej.
Better not get too close to the hostages. We don't want to draw any more of those alien things down there.
Okej, czyli muszę przedostać się tędy, ta? Wow, teraz mamy Thora, okej. Wymiana zawodników, ta? Dzień dobry, co możemy razem zrobić? Czemu nas... Patrzcie, mogę tak... Dziwne. Dobra. Działamy. Jebnij młotem. Teraz Barton poszedł na ławę posiedzieć, a Thor wchodzi na boisko. Okej. Więc rozwalamy to. Skoro ta kamera nam ewidentnie wskazała na to, że musimy to rozwalić i coś z tego zbudować. Tak też zróbmy, nie? Tak też zróbmy. Tylko czy ja przez dach naelektryzuję swój młot? Zobaczcie. Pewnie da radę, nie? Powinno dach rozdupić, no ale okej, niech będzie. Wszedł sam w pole rażenia. Bankomat przeładowany, okej, super. Wow, tu potrzebujemy kapitana. O, użyjmy... Kurde, kamera mi się przełączyła. Chciałem użyć naszej umiejętności walnięcia młotem w tarczę. Teraz, szybko. Okej, nieważne, zajął się tym już sam. Gaś to, gaś to, gaś to, gaś to. Dobra, nie tracimy czasu, ciśniemy dalej. Jeszcze raz gasimy tutaj. Jedyne co teraz w sumie kapitan robi, to gasi ogień. Ale niech będzie. Niszczymy to, co musimy, składamy to, co musimy złożyć. Tu jest trochę monet. O, właśnie muszę zebrać. Oj, zginąłem, kurde.
Get killed? Plug it on.
Dobra. No padaj rzecz, Jezus, ile można żyć? Jezu, on, aha, oni zastrzelają tutaj tymi pociskami konkretnymi.
Dobra. O. Teraz lepiej. <laughs> Jeszcze most nam idealnie spadł. No spoko, może być. <gasps> Wow, dobra, tarcza mam rozumieć. Co to za działo miał? Że tak nakurwią. Ała!
Stark, these things are still coming. I got a nuke coming in. It's gonna blow in less than a minute. And I know just where to put it.
Exactly.
Hawkeye!
Więc dobrze wymawiałem, to się mówi tak Hawkeye się wymawia, nie? Bardziej. Hawkeye. Całą grę myślałem, że źle to wymawiam. Hawkeye. O, to jest to, to jest to, to jest fenomenalna scena. Jaki goryl. Okej, Loki kontra Hulk.
Romanoff, Selvig said that to disrupt the Tesseract, you'll need Loki's scepter. Hulk may be able to snag it for us if you help him figure out which Loki is real.
A, mogę tutaj... Dobra, czyli teraz działamy znowu tutaj na Stark Tower, niech będzie. Strzelamy w te punkty. Celownik proszę jakiś mi dać. Celownik, celownik. Siup, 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 siup. Elegancko. Teraz minigierka, tak? Co ja tu robię? A, eliminuję tutaj mu tych Lokich. Żeby wykryć, który z nich jest właściwy, jakby, czy co ja robię? Żeby Hulk wiedział, czy jak... Nie no, spróbujemy wszystkich tutaj pospamować ich. O, to ten, dobra.
Enough! You are all of you beneath me. I am a god, you dull creature.
Aha. No dobra. Czy już mogę go złapać?
Bullied by
Okej, okej. Pięknie.
Puny god.
Żałosny Bóg. Jak zajebał tym berłem, nice. Dobra, agentko, znowu tutaj coś dla ciebie, słuchaj. Hulk zrobił swoje, teraz ty się zamień tutaj w niewidzialną postać i zapiszmy grę, od tego zacznijmy. Ciach, ciach, ciach. Okej, wchodzimy na górę. To są drabinki? Nie, to nie są drabinki. Nie, są. Dobrze, dobrze, są. Super. Dzień dobry, nie widzicie mnie jeszcze panowie, dlatego sobie tutaj wszystko spokojnie poskładam. To jest akurat fajne, ta niewidzialność w takich sytuacjach. Oni mnie totalnie teraz nie widzą, nie? Zero. Wow, wow, wow. Dobra, bierzemy berło i dźgamy to.
I could close it.
Can anybody copy?
Jeszcze nie zamykaj. Jeszcze nie. Jeszcze Stark. Okej, czyli to jest koniec misji ogólnie. Pewnie w filmiku pokażą zakończenie tego. Wizja do rewizji odblokowano. A czyżby to były te misje dodatkowe, które się odblokowują? Chyba tak. Jeden z widzów mi o tym mówił, że są dodatkowe misje, które się odblokowują. Czyli odcineczków będzie troszkę więcej jednak. Fajnie, fajnie. Nie będzie tylko 12 odcinków, czy tam 15, nie wiem. Ile tych misji miało być formalnie dokładnie. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, kontynuujmy, zobaczmy, jak się ta opowieść kończy. No właśnie. Uuu. Dizzy as fuck.
Come on, Stark.
Close it.
No, zdąży wpaść, zdąży, zdąży, zdążył. Nie mogło być inaczej.
Son of a gun.
He's not slowing down.
Pięknie. Piłka przejęta i przyłożenie. Nie, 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 nie! Jezus, o fuj! O Boże.
What just happened? Please tell me nobody kissed me.
Nie, nie, nikt.
We won. All right, hey. All right, good job, guys.
We're not finished yet.
No już prawie. <laughs> Dostał wciry od Hulka.
Just in from the station, what has been described as an extraterrestrial attack. The heroics of the group known as the Avengers has been to many a cause not only of comfort, but for celebration.
It's just really great knowing they're out there, you know? Someone's watching over us.
I love you, Thor!
And then he goes, pew, pew! And then the air goes, boom! And this green guy walks up and he goes, rawr!
I just feel safe with those guys out there.
Manhattan begins rebuilding.
I just want to say thank you.
Questions are being asked about the Avengers themselves, their sudden appearance and equally sudden disappearance.
Zabierają Tesseract do Asgardu. High five. O Jezus! No to chyba nie do końca tak się zakończyło, ale okej. Super, udało nam się, słuchajcie, zakończyć jakby pierwszy etap naszej gry LEGO Marvel's Avengers. Skończyliśmy fabułę pierwszej części. Teraz następne odcinki będą fabułą Avengersów dwójki, tej części z Ultronem, także zobaczymy, jak to będzie. Nie będę was tu męczył napisami, może jeszcze je pominę tylko i zobaczymy właśnie teaser dalszy jakby. Tu mamy chyba Thanosa już. No to wygląda, że jest to Thanos. Thanos Power Mix, ok. Jest i on, dokładnie, jest i on. Dalsze napisy też je pomijam. O, jaki miły. Tarcza, okej. Oh fucking shit. Albo jednak nie tarcza.
Herr Strucker, if they get word of our work here, if they find out we serve Hydra.
Jednak Hydra.
Hydra. Shield. Two sides of a coin that's no longer currency. What we have is worth more than any of them ever knew.
Herr Strucker, Fury has released everything to the public.
Everything he knows about. Sooner or later, they will meet the twins. It's not a world of spies anymore, not even a world of heroes.
Tu mam już Quicksilvera.
This is the age of miracles, Doctor.
Scarlet Witch.
There's nothing more horrifying.
Okej. Mamy tu właśnie Struckera i tą ich bazę.
We need to get the base operational. Shall we get started?
Dobra, słuchajcie. To jest powiedzmy taki cliffhanger do następnych odcinków, także w tym miejscu ja was pożegnam już. Dzięki za oglądanie, do następnego, hejo!